w w w kropka radio c s g kropka p l.
Sobie tutaj myślimy i wkręcamy i to matura się zbliża, prawda, Wojtku?
Oczywiście matura się zbliża i chyba
W tamtym roku pan Tadeusz był i w tym roku też może być pan Tadeusz.
też może być i
I my tak poszukujemy tego pana Tadeusza i Wojtek zadzwoni, gdzie się chowa ten pana, pan Tadeusz Haliny, która, która ma sklep monopolowy.
może go w końcu znajdziemy.
Więc dzwonimy w poszukiwaniach pana Tadeusza.
Słucham?
Halo, dzień dobry, ja rozmawiam z panią Haliną.
Dokładnie.
Maciej Cyrwus z tej strony. Proszę pani, czy pani prowadzi sklep monopolowy na ulicy Dworcowej?
Dokładnie.
Proszę pani, bo ja mam taką sprawę. Już się studniówka nam skończyła, za niedługo matura, a ja tu muszę lektury czytać i proszę pani, czy można u pani znaleźć pana Tadeusza, bo my tutaj z Telimeną i z księdzem Robakiem szukamy, ale nie możemy znaleźć pana Tadeusza.
Dokładnie, możecie znaleźć i przeczytać. I małego, i dużego.
A pani Halino, bo jest taka sprawa, bo chyba na maturze będzie ten czterdziestostronicowy pan Tadeusz i myślę, że to będzie najlepsze rozwiązanie, jeżeli przeczytam go od deski do deski. Czy posiadają państwo w swojej ofercie właśnie czterdziestostronicowego pana Tadeusza?
Nie, w tej chwili nie mam.
A kiedy będzie pan Tadeusz?
A, a, a na kiedy by miał być?
No bo tutaj Telimena i już mówi, że ona się nie może doczekać, kiedy pan Tadeusz będzie.
Ktoś mnie tu w jaja robi, co?
<laughs> No, no, dokładnie, robimy panią w jaja. Została pani wkręcona w Radiu C S G, to jest audycja Wkrętarka, Wojtek Fory.
w w w kropka radio c s g kropka p l.